Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio na kanale pojawiły się chińskie imperiale, ale praktycznie nówki sztuki, to znaczy roczne. Tym razem mamy czteroletnie All Season Driver. Więc co się dzieje z oponami chińskimi Made in China po czterech latach? Fotki przysyła Krystian, na co dzień mieszkający w Belgii. Był kilka razy na kanale ze swoją Toyotą RAV cztery. Cześć! Chciałbym Wam pokazać całoroczne opony Imperial All Season Driver zamontowane na Mercedesie klasy B z dwa tysiące siódmego roku, czyli rok młodszy od mojej byłej Zafiry, która wciąż jeździ. Silnik to jeden osiem diesel, napęd na przód. Przebieg miejski i przy-, przebieg bliżej nieznany, jeżeli chodzi o opony. Dużo nie mają, szacuję, że może dwadzieścia tysięcy kilometrów albo i mniej. Nierotowane, ale na pewno lepsze niż moje Sywstony, to znaczy Bridgestony, no bo Krystian pokazywał też swoje Bridgestony, które miał na właśnie RAV czwórce. Zrobiłem tym Mercedesem trasę Polska-Belgia i co mogę powiedzieć o tych oponach? Szczerze mówiąc, nie wiem. Ten Mercedes jest w tak złym stanie, że cokolwiek mówiąc na ich temat mogło być kwestią stanu technicznego auta. Na pewno słabo hamuje. Ten Mercedes przyjechał do Belgii w celu naprawy. Dlaczego w Belgii, a nie w Polsce? Tu w Belgii ma pewnego mechanika, który go nie oszuka i dobrego znajomego. Zrobiłem mu długą listę tego, co jest do zrobienia, choć według mnie to jest trup nie warty ratowania. Zresztą tu, żeby cokolwiek naprawić, trzeba wyjmować silnik. Ostatnie trzy lata jeździł po małej miejscowości, polskiej miejscowości, a wcześniej był w Belgii, kupiony od jakiegoś Belga. Mam do Was pytanie, czy macie jakieś doświadczenie z polskim i niemieckim paliwem? Zatankowałem w Polsce na Orlenie, na pół baku zrobiłem jakieś czterysta pięćdziesiąt kilometrów bez korków. Zatankowałem niemieckie paliwo na stacji przy jakimś supermarkecie. Na połowie baku zrobiłem pięćset trzydzieści kilometrów mimo wyższych prędkości. Ja zawsze zjeżdżam z autostrady do jakichś miasteczek i tam tankuję, bo różnica może wynieść nawet pięćdziesiąt centów na litrze, a to już dużo. Daje to ponad dwa złote na litrze, a jak wiecie, gdzie tankować, to i trzy złote idzie zaoszczędzić. Mój ojciec i dziadek mówili mi, że paliwo w Polsce jest dużo gorsze. Jakie zdanie na, e, wasze zdanie na ten temat? A tymczasem popatrzmy na te całoroczne chińskie opony.
Tutaj nie najgorzej. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy. dwieście piętnaście czterdzieści pięć siedemnaście. No tutaj jak nówka sztuka. Pewnie opona z tylnej osi. No i popatrzmy bliżej na klocki. Tutaj pęknięcia. No ale po czterech latach to norma w przypadku opon całorocznych. Z wyjątkiem chyba powiedzmy Goodyeara. Po ostatnim filmiku ktoś pisał, że miał te opony w pierwszym roku luks, no ale w drugim roku już wyraźnie słabiej na śniegu. Tak czy siak, jeśli chodzi o stan, nie mówię o właściwościach, ale jeżeli chodzi o stan, to te opony jak na cztery lata wyglądają całkiem nieźle, właśnie porównując je do powiedzmy Bridgestone'ów czy, czy Nokianów, czy też moich Vredesteinów, z których byłem bardzo niezadowolony. No ale są tacy, co je chwalą. No i widok od wewnętrznej strony, przód. Całkiem ładnie tutaj. I kolejne ujęcie. Tutaj z zewnątrz bardzo ostre klocki wciąż. Od środka, bliżej środka zaokrąglone.
No i widok centralnie z czoła. Tutaj też bardzo ładnie. Są wytarte, ale równo. Klocki niewyszczerbione. A to raczej opona z przedniej osi. Patrząc na te zaokrąglone klocki. Tylko właśnie kwestia właściwości. Jak to jeździ po śniegu, jak to hamuje zimą, czy też w upały na suchym. Moje Vredesteiny na przykład na mokrym bardzo ładnie hamowały, ale na suchym moim zdaniem słabo. Tutaj Christian coś zaznaczył, ale nie wiem co, bo z tej strony akurat wyglądają bardzo ładnie. Jakieś tam może pęknięcie, ale klocki bardzo ładne. No i korozja w Mercedesie premium. Tutaj widzę tylna belka. No ale to akurat chyba norma w większości aut. I z boku też bardzo ładnie. No i znowu tylne zawieszenie. No i widzę, że otworzył klapę, żeby nam pokazać rudą. No i przebieg. Dzięki, trzymajcie się.